Ogólna idea połączenia. Po co się łączymy? Bo to jest chyba takie najważniejsze pytanie, na które sobie trzeba odpowiedzieć. My łączymy się nie po to, żeby dostać sto milionów, tylko łączymy się po to, żeby zapewnić przyszłość swoim dzieciom. Bo ja uważam, że Zielona Góra i gmina są dwa z najlepszych samorządów, najlepiej zarządzanych, najbogatszych w województwie. Ja wiem, że mieszkańcy może tego tak nie odbierają, że my jesteśmy takimi bogatymi samorządami, ale tak to w tej chwili wygląda. Według statystyk, według danych, my jesteśmy najbogatszymi samorządami. Zielona Góra jest jedynym miastem w województwie, które płaci janosikowe, czyli oddaje na te biedne samorządy. No, po Zielonej Górze moim zdaniem tego nie widać, ale to pokazuje, jak źle jest gdzie indziej. Więc aby jednak nie popaść w taką no, skrajną nędzę, jak niektóre samorządy w Polsce, musimy robić wszystko, aby się rozwijać. Co możemy zrobić, żeby się rozwijać? No, Zielona Góra w swoich granicach administracyjnych już od dawna nie ma jak się rozwijać, bo tak naprawdę nie ma miejsca. Zielona Góra jest małym miastem, jeżeli chodzi o powierzchnię. Ma bardzo wysoką gęstość zaludnienia. Jak widać, próba wybudowania nowego jakiegokolwiek elementu no, kończy się zawsze kłótnią i waśniami, bo my już nie mamy. Wszędzie mamy albo lasy, więc co można zrobić? Albo wyciąć lasy, albo poszukać nowej przestrzeni. My szukamy tej nowej przestrzeni właśnie na terenie gminy. No gdzie powstaje największa inwestycja w województwie, jeżeli chodzi o przyszłość województwa? No, Park Naukowo-Technologiczny, który finansuje miasto dziesiątkami, setkami tysięcy złotych, milionami złotych. Gdzie powstaje? No w mieście? No oczywiście, że nie w mieście, tylko w gminie. Bo no, co jest najważniejsze dla mieszkańców? Że najważniejsze dla mieszkańców jest dobra oświata? No myślę, że tak. Dobra służba zdrowia? Myślę, że tak. Ale najważniejszym elementem to są miejsca pracy, czyli stworzenie warunków do tego, bo rolą samorządu nie jest stworzenie miejsc pracy, tylko stworzenie warunków do tego, aby powstawały firmy. I my to robimy. Gdzie to robimy? No w Kisielinie, nie w Zielonej Górze, bo w Zielonej Górze nie mamy miejsca, więc aby się rozwijać, nie stać w miejscu, bo ten, kto się nie rozwija, to tak naprawdę się cofa, musimy coś zrobić. Bo czy coś się stanie, jak się nie połączymy? Bo to też jest takie pytanie. No moim zdaniem przez najbliższe dwa trzy lata nie odczujemy jakiejś wielkiej różnicy, ale potem proces degradacji będzie następował i on już będzie nieodwracalnym procesem. Jak popatrzymy sobie na takie miasta jak Jelenia Góra, jak Słupsk, które straciły, tam się po kilkanaście tysięcy ludzi wyprowadziło. To jest tak, jakbyśmy sobie wzięli, nie wiem, osiedle śląskie, pomorskie, Raculkę, plus Kisielin i nagle ci wszyscy ludzie, którzy tam mieszkają, wyjechali, wyprowadzili się. No, to będzie wtedy już tragedia, która będzie nieodwracalna, która będzie skutkowała tym, że Zielona Góra zacznie obumierać, więc musimy zrobić wszystko, aby temu przeciwdziałać. Jak można? Właśnie poprzez kolejny impuls rozwojowy, którego Zielona Góra potrzebuje. W związku z tym ten projekt jest projektem przyszłościowym. Zresztą my o tym rozmawiamy na temat tego połączenia już od wielu, wielu lat. To nie jest pierwsza próba połączenia, bo pierwsza próba to była jeszcze za kadencji, oho, ho, bardzo dawno pana prezydenta Listowskiego, później za kadencji pani prezydent Ronowicz. No było zawsze blisko i nie doszło, bo, bo i zawsze był jakiś bo. My musimy to zrobić, jeżeli chcemy, aby nasze dzieci nie szukały swojego miejsca na ziemi gdzieś za granicami, tylko żeby tutaj znalazły. My musimy się rozwijać. Zielona Góra w obecnych granicach administracyjnych tej szansy rozwoju już niestety nie ma, bo no, brakuje nam po prostu fizycznie terenów. My mamy jeszcze w mieście tereny pod budownictwo wielorodzinne, czyli pod bloki, ale pod przemysł to już jest Kisielin i tam jest ta przyszłość. Pod budownictwo jednorodzinne, no to jak każdy z mieszkańców gminy popatrzy na sąsiadów, to tych nowych sąsiadów, czyli mieszkańców Zielonej Góry ma wielu, więc to jest główna idea. Walczymy o to, aby usiąść też przy stole w Warszawie tych wielkich, bo tak naprawdę w Polsce Największe pieniądze są dzielone przez największe miasta. Wrocław, Poznań, Szczecin, Warszawa. Oni dostali setki milionów z Unii, my dostaliśmy dziesiątki milionów z Unii. Jak usiądziemy przy stole wielkich miast, a do tego dążymy, dostaniemy większe pieniądze. Już udało nam się przez te wszystkie działania, które prowadzimy, znaleźć się na liście osiemnastu miast w Polsce, które dostaną ekstra pieniądze z Unii Europejskiej. osiemnaście, mimo że Zielona Góra nie jest osiemnastym miastem w Polsce, jest dwudziestym którymś, jeżeli chodzi o dwudziestym siódmym, ósmym, jeżeli chodzi o jego wielkość, więc no, dzięki temu zyskamy i jeżeli my nie dorwiemy się do tego stołu, przy którym są najwięksi, to będziemy zawsze niestety dostawali ochłapy i resztki. To jest to przykład choćby komunikacji. No, zwróćmy uwagę, Warszawa miliardy na metro, Poznań setki milionów na tramwaje, e, Trójmiasto setki milionów złotych na rozwój kolei śródmiejskiej. A ile dostała Zielona Góra? pięć milionów na zakup autobusów. Rzeszów, wcale nie większa od nas mieścina, która w dwa tysiące bodajże piątym roku rozpoczęła proces poszerzania granic miasta, dostał na system komunikacji trzysta milionów, my pięć. Oni kupili nowe autobusy, porobili nowe drogi, a my co? A my jesteśmy z tyłu. Dlaczego? Bo jesteśmy traktowani jako miasto drugiej kategorii. My musimy dążyć do tego, żeby być miastem pierwszej kategorii i stąd projekt związany z poszerzeniem granic administracyjnych miasta. To jest ta idea. To nie chodzi o te sto milionów. Te sto milionów jest bonusem, które możemy dostać, jeżeli się dogadamy. Ale to nie jest naszym głównym celem. Bo gdybyśmy mieli tylko te sto milionów walczyć, to to byłoby bez sensu. To, to, to nie miałoby żadnego celu. Celem jest to, aby nasze miasto dalej rozwijało się o wiele szybciej niż to ma miejsce w tej chwili, bo zwróćmy uwagę, jak nam odjeżdża Poznań, jak odjeżdża Wrocław, to są miasta, które nabierają dużego rozpędu. My jeszcze ten rozpęd mamy troszkę mniejszy niż oni. Część miast już ma wsteczny bieg wrzucony, więc my albo będziemy dążyć do tego, że wsiądziemy do tego pociągu, albo ten pociąg nam odjedzie, a to już będzie nieubłagane i nasze dzieci nam tego nigdy nie wybaczą.